W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Witaj, Najczystsza Maryjo. W tym czasie Maryja wybrała się i poszła z pośpiechem w góry do pewnego miasta w ziemi Judy. Weszła do domu Zachariasza i pozdrowiła Elżbietę. Gdy Elżbieta usłyszała pozdrowienie Maryi, poruszyło się dzieciątko w jej łonie, a Duch Święty napełnił Elżbietę. Wydała ona głośny okrzyk i powiedziała: Błogosławiona jesteś między niewiastami i błogosławiony jest owoc twojego łona. A skądże mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie? Oto bowiem, skoro głos twego pozdrowienia zabrzmiał w moich uszach, poruszyło się z radości dzieciątko w moim łonie. Błogosławiona jest, która uwierzyła, że spełnią się słowa powiedziane jej od Pana. Wtedy Maryja rzekła: Wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Oto bowiem odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia, gdyż wielkie rzeczy uczynił mi Wszechmocny, a Jego imię jest święte. Jego miłosierdzie z pokolenia na pokolenie nad tymi, którzy się Go boją. Okazał moc swego ramienia, rozproszył pyszniących się zamysłami serc swoich, strącił władców z tronu, a wywyższył pokornych. Głodnych nasycił dobrami, a bogatych z niczym odprawił. Ujął się za swoim sługą Izraelem, pomny na swe miłosierdzie, jak obiecał naszym ojcom, Abrahamowi i jego potomstwu na wieki. Maryja pozostała u Elżbiety około trzech miesięcy, potem wróciła do domu. Moi kochani, Magnifikat Matki Bożej jest wielką bramą, przez którą, jeżeli Pan Bóg pozwoli, można chociaż troszkę zobaczyć z duchowego, wewnętrznego piękna Matki Bożej. Zwróćmy uwagę chociaż przez chwilę na jakiś jeden czy drugi szczegół. Matka Boża przedstawia siebie Elżbiecie jako ta, która jest uniżona przed Bogiem i na której to uniżenie Bóg odpowiedział nieskończoną łaskawością. I dalej, kiedy zaczyna mówić o Bogu, mówi, że Jego imię jest święte. Nie wiem, czy zwróciliście uwagę na to, że świętość Boga dotyczy pierwszego wezwania z Ojcze Nasz.
Pan Jezus mówi, że Jego dzieci, dzieci Chrystusowe, dzieci Boże, modlą się o to, ażeby imię Boże było świętowane. I Matka Boża właśnie to czyni, wpatrując się w świętość Boga. To jest pierwsze, co jej się kojarzy, gdy o Bogu mówi. Bóg jest święty i świętowanie Jego imienia jest sposobem życia tych, którzy są dziećmi Boga. Matko Boża, naucz nas, abyśmy całe nasze życie, zapatrzeni w świętość Boga, świętowali Go. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec, Syn i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.